Już będzie miło, sympatycznie, ciekawie.
O, to już dostał jeden, no.
Drodzy Państwo, gdyby ktoś z Państwa był bardziej szalony, prawda, taki bardziej otwarty, taka osoba, to tych braw może sobie dołożyć jakiś spontaniczny okrzyk. I teraz ja bym prosił propozycję okrzyku z tej strony.
Niezły zapłon, naprawdę.
Brawo!
Brawa od tej strony dla tych, słuchajcie. To też był okrzyk, to ten samochód krzyknął po prostu. Nie, z tej strony ja bym to nazwał takie umiarkowane szaleństwo jak na razie.
Tak.
W takim wypadku ja bym teraz chciał poprosić o propozycję okrzyku z tej strony.
Prawda się?
1-0. Moja strona, moja.
Ale zaraz zobaczyli, że telewizja przyjechała, to od razu lepiej, no.
Tutaj nas kręcić.
Tutaj, halo.
Głuchy kamerzysta. Cześć.
Tak, drodzy Państwo, tym samym sposobem mamy duże ciśnienie na szkło, więc załapiemy się prawdopodobnie w jakiś news. <laughs> Drodzy Państwo, ale Państwo też oczywiście, bo jest tutaj z nami cudownie reagująca publiczność.
No! No! No i teraz mają materiał.
No.
Dobrze.
Drodzy Państwo, w związku z tym, że my już mówimy o tych reakcjach, o tych brawach, o tych okrzykach, gdyby ktoś z Państwa miał ochotę zrobić coś szalonego, nie wiem, rzucić garderobą, prawda? Można. Może będzie ktoś miał ochotę rzucić bielizną, nie ma problemu.
Tak, na przykład mężczyźni mogą spokojnie rzucać bielizną w Karola.
Co?
Kolor koszulki wydaje się wiele wyjaśniać.
Drodzy Państwo, tutaj pierwsze sprostowanie dzisiejszego popołudnia, bo ja zawsze powtarzam to Marcinowi, więc powtórzę raz jeszcze. Ja noszę różowy, bo lubię. A ty no!
Nie no, wiemy, Karol.
Drodzy Państwo, ucinamy wtedy wakacje, gdy Państwo już stworzą takie maksymalne... Można tu zrobić falę, prawda, taką publicznościową.
O, możemy zrobić falę.
Tak.
Możemy zacząć falę z tej strony. Tutaj mamy panią w czerwono. Ale to wyżej, tak żeby wszyscy zobaczyli. No i teraz coś przyfalować.
Nie, bo fala polega na tym, żeby podnieść, ale później opuścić.
Opuścić, tak. O, bardzo ładnie, wielkie brawa.
Brawo, tak! Drodzy Państwo, falę możemy zrobić...
To była bardzo energetyczna fala. Może nie wszyscy widzieli, ja pokażę. Tak mniej więcej, no ale jaka reprezentacja, taka fala stadionowa, prawda?
Drodzy Państwo, falę możemy zacząć tutaj z drugiej strony. Tutaj mamy koleżankę, która wybitnie tutaj...
Już się wspięła, dobrze. No to teraz ty może zaproponujesz, no swoją wersję fali, prosimy.
No i...
No. No nie było szału, ale można ją docenić na pewno.
Ale brawa! Drodzy Państwo, jak Państwo zaczną falę z obu stron naraz, to ona wtedy zderzy się w środku. Jak się Państwo wszyscy nie znają, może wtedy jakieś przypadkowe znajomości, prawda?
O.
Może jakieś przypadkowe pocałunki.
Ktoś komuś zarypie portfel.
A przy Okazji oczywiście wszyscy Państwo przewietrzą paczki. <laughs> Wiadomo,
Będzie szałowo na początek, energetycznie.
drodzy Państwo, tak jest. Chcielibyśmy wzbudzić w Was stan takiego wariata publicznościowego. Czy mamy kogoś, kto by tak już szalał? Czy taki już jest taki...
Kto ma w sobie taką wewnętrzną energię.
Tak, gdzieś tutaj z przodu jakiś mężczyzna.
Tutaj mamy na przykład trzech panów. Panowie, który z was, bo wyczuwamy w was taki power, który z was czuje w sobie już takie szaleństwo?
Tak, że jest taka energia. Że...
Jest was trzech, niech się któryś zgłosi. Ewentualnie niech któryś zgłosi któregoś innego, bo jak nie, to wybierzemy. Panowie, na razie mamy taką klasyczną reakcję, jak się do kogoś zwracamy z publiczności, mówimy, o tutaj mamy pana, to zawsze reakcja wygląda tak.
Panowie, do you speak...
Hajdu poszło. Nie, to może pan w środku, dobrze?
Tak.
Pan się tak tutaj gdzieś, tak pan. Jak ma pan na imię? Zbyszek. Wielkie brawa dla pana Zbyszka.
Witamy Zbyszka. Wielkie brawa dla Zbyszka. Nieśmiały, taki troszeczkę skryty, ale on się rozbuja. <laughs> Dlatego tak.
Zbyszku, czy czujesz w sobie taką energię? Taką czujesz w sobie?
Czuł.
Bardzo się cieszymy.